Okej. Aga, prośba do ciebie, żebyś od początku historię kotka opowiedziała, wiesz, bo tam już Krysia zetnie ten kawałeczek, wiesz, i wtedy żebyśmy mieli tą nagraną historię kotka.
Dobrze. Mhm. Czyli Guciu wprowadził się 6 lat temu, dosłownie, przyprowadził się, przyszedł do nas i 6 już ponad lat mieszka u nas i w pewnym momencie 2,5 roku temu stracił wzrok w wyniku nadciśnienia, odkleiły mu się siatkówki, no nie można z tym nic robić, bo nie wykonują nawet takich operacji, więc bierze lek na nadciśnienie i funkcjonuje, tylko tyle, że w domu, tak, nigdzie nie wychodzi, wiadomo, a jak gdzieś z nim jedziemy, tak jak z pieskiem, to wtedy tam gdzieś blisko nogi się trzyma. Ale 2 tygodnie temu w piątek bardzo źle się poczuł, spadł z łóżka i nie mógł się podnieść, a jak się podniósł, to od razu upadał. Zaczął się też już załatwiać pod siebie, no bo nie miał siły gdzieś do kuwety dojść i czuł się tak źle, że tak z obserwacji myślałam, że on już odejdzie, że to już jest po prostu jakiś udar, wylew, coś po prostu takiego. I zaczęłam mu dawać więcej noni, bo mówię, jeżeli nawet się coś dzieje, no to noni na pewno mu pomoże nawet odejść łagodnie, tak, jeśli to jest jego po prostu czas. I dopiero w sobotę pojechaliśmy do weterynarza, rano było troszeczkę lepiej, tam dostał kroplówkę na nawodnienie. Nie za bardzo ten weterynarz mógł sprawdzić, co mu tak naprawdę dolega, bo nie za bardzo tam był sprzęt. Zasugerowali badanie, że on jest odwodniony i żeby porobić mu badania, próby wątrobowe, nerki, żeby sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. No te wszystkie badania to już wyniosły 400 zł i on się okazało, że jest wszystko dobrze. Czyli ja sam tak intuicyjnie stwierdziłam, że to pewnie mu ciśnienie musiało mocno skoczyć. I zbadaliśmy u drugiego weterynarza ciśnienie i faktycznie, i to było to ciśnienie. I zaczęłam mu podawać tego noni dużo więcej i częściej. I to już jest drugi tydzień, jutro, tak, bo to jutro jest piątek, drugi tydzień i on się czuje dużo, dużo lepiej. Proponowali tam nam zrobić jeszcze na tarczycę, na to. Ja mówię, mnie nie stać na tyle tych badań, bo zaraz mi zasugerują rezonans, tomograf, a to jest 1500 zł jakoś, tak? I stwierdziłam, że po prostu jeżeli Guciu ma jeszcze pożyć, on ma tak gdzieś koło 10 lat, to on na tym noni na pewno pożyje na tyle komfortowo, na ile to będzie możliwe. Czyli trójka pozostałych kotów i pies i Gucio, jak dostawali taką strzykawkę jedną na nich wszystkich, to teraz ta największa strzykawa jest Gucia, podzielona na porcje, ona leży w lodówce i ja mu trochę wody dodaję, żeby to nie było takie zimne, żeby tam do gardełka mu nie poleciało i po prostu latam jak oszalała z tą strzykawką za nim, żeby mu tą porcję nawet 10 razy dziennie, ale dostarczyć, tak?
I widzę po nim, że czuje się, może to nie jest jakaś rewelacja skończona, ale potrafi zejść ze schodów z pierwszego piętra na dwór, żeby sobie trochę pochodzić. Pochodzi, on się tam troszkę kiwa, buja się, ale pochodzi i sam wchodzi do góry. Czyli widzę, że to noni daje mu naprawdę energii i postawiło go na nogi. Nie wiem, jak to długo potrwa, bo nie wiadomo, co się w organizmie dzieje, ale no wydaje mi się, że to była bardzo dobra decyzja, samodzielna, nie pytając już lekarza i żeby robić jeszcze jakieś nie wiadomo jakie badania, tylko po prostu, żeby mu dawać tego soku więcej. Także jeśli macie zwierzęta i cokolwiek im dolega, to po prostu dajcie właśnie, tak jak pani Basia mówiła, dawkę czy 10 dawek więcej, mniejszych, ale po prostu więcej. No i wierzę, że z Guciem będzie dobrze, będę wam opowiadać, co się po prostu dalej z nim tam dzieje.
<laughs> Ja. Super, super, Aga, dzięki, dzięki. Wiesz, to właśnie historie o zwierzątkach i noni to jest no, niesamowita rzecz, bo w tej historii...
A jeszcze tylko wtrącę, bo to nie pamiętam, czy pan Grzesiu, czy drugi pan mówił o tym, żeby, tak, czy pan Waldek o tym, żeby pokazywać tą butelkę. Do mamy mojej przyjechała ostatnio jej chrześnica i siedziały w kuchni, rozmawiały i mama w pewnym momencie otworzyła lodówkę, bo coś tam chowała, czy wyciągała z tej lodówki i właśnie w lodówce stała butelka i kuzynka, o ciocia, a co ty to masz, a co to takiego jest? No i mama zaczęła zaraz jej opowiadać, a to ona się już zainteresowała, bo mąż jest po operacji jakiejś tam chirurgicznej, no i mama opowiedziała jej trochę, ale mówi, tu masz telefon do Agnieszki i sobie zadzwoń, ona ci już powie dokładnie, bo ona ma książki, bo ona wie i tak właśnie to jest prawda, że ta butelka przyciąga wzrok, bo ona jest taka inna, tak? No może w pierwszym momencie się wydawać, że to na przykład jest wino, nie? No bo taka troszeczkę jest zbliżona, ale no tak jak pan Waldek mówił, czy to nie jest na alkoholu? No nie jest, masz spróbuj, zobacz sobie to jest, a zainteresuj się, a weź ulotkę, a wejdź na YouTube, bo tam fajni ludzie są i prowadzą spotkania i sobie zobacz. Także tak, to jest prawda, żeby mieć to na wierzchu, mieć na widoku, żeby ktoś zerknął i nawet się zastanowił dzisiaj, jak nie weźmie, nie kupi, nie powie, że nie chce, nie jest zainteresowany, to może przyjdzie taki moment, że on sobie przypomni, kurczę, ja gdzieś takie coś tam widziałam i warto na przykład do tego wrócić. Albo od razu się zainteresuje, bo to różnie bywa przecież, tak?
Jasne. Super, Agnieszko, dzięki wielkie, naprawdę świetnie, świetnie, dzięki wielkie za tutaj historię i to, co mówisz tutaj też, jakby potwierdzasz to, że tak powiem, coś pokazane działa, po prostu działa, działa i to jest.